Siemanko, dobry wieczór. Z tej strony wasz ulubiony youtuber Mati Gaming. Zapraszam was już na 16 odcinek z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę Dreed 4, tak się ta mapa nazywa, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę się pod tym odcinkiem z gry Portal 2 z trybu Custom Maps serii Singleplayer. Właśnie o tym działania jeszcze filmów. Właśnie na moim kanale, nie tylko z tej serii, ale innych gier już na kanale. No i też pomagacie mi cel, czyli 1000 subskrypcji do końca lutego tego roku. Dokładnie tak, widzowie, lecimy, potem mamy już 900, 500, 905 subskrybentów, więc idziemy po to, widzowie. I oczywiście, jeśli chcecie kolejny odcinek z gry Portal 2 z trybu serii Custom Maps, no to standardowo pod tym 15 odcinkiem, znaczy już 16 odcinkiem z serii Custom Maps Portal 2 Singleplayer, jedna łapka w górę i macie kolejny odcinek z tej serii. Jeszcze dzisiaj na moim kanale i jeszcze zrobię kolejny odcinek 17 z tej serii. Dokładnie tak. Oczywiście opisie pod odcinkiem z gry Portal 2 z trybu Custom Maps serii Singleplayer. Będziecie podać się link tam gdzie social media, do mojego TikToka, jak rozwicie opis, do mojego TikToka, link do mojego Instagrama, link, do mojej grupy na Discordzie dla widzów link, no i oczywiście też do mojej nazwy maila, sprawa kontaktów biznesowych, no i też oczywiście link do mojego kalendarza publikacji filmów live'ów, proszę tam sprawdzać, widzowie to, bo to wiecie wtedy, kiedy macie live'a, kiedy macie film na moim kanale. No i też tak samo do mojej specyfikacji komputera na grupie Discord. Okej, tak, już odpalamy, jedziemy. I ja mam pomysł map SP Dread. SP Dread. Dobra. I teraz robimy coś takiego. No i jedziemy dalej. Dobra. A taka mapa. Ciekawa. Dobra. Ciekawa mapa. Fu, taki projekt. To ciekawa mapa dosyć wam powiem. Może być ciekawie. Okej. Okej. Serio ta mapa tak krótka? Czy ona jest dłuższa? Mam nadzieję, że to jest nie koniec mapy.
Koniec mapy. Ale ten test szybki. Oj, widzowie. Wiecie co? Gramy jednak... Dobra. Możemy... Nie, dobra. Może kończmy odcinek. Albo nie. Dobra, jednak dodamy, że gramy w mapę... Nie, dobra. Kończymy ten odcinek. Ta mapa bardzo krótka była. Tak bywa. No i teraz do końca odcinka z Portal 2 serii Custom Maps 16. Dokładnie tak. Single player. No mam nadzieję, że odcinek się... No. Coś chciałem powiedzieć. Graliśmy mapę Dreed 4. Myślałem, że ta mapa będzie długa, no bardzo krótka, trwała zaledwie tylko jeden przejście i koniec testu. No tak bywa, ale mam nadzieję, że oczywiście, no wiadomo, nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę i pod tym odcinkiem z Portal 2 Custom Maps 19, 16. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii na kanale jeszcze dzisiaj, serii Custom Maps Portal 2, to tylko jedna łapka w górę pod tym 16 odcinkiem z gry Portal 2 z trybu Custom Maps i macie kolejny odcinek z tej serii na kanale i przepraszam was, że ta mapa była krótka, ale tak bywa. Także do zobaczenia, widzowie. Pa, pa. Wiecie, co macie robić. Dokładnie tak. No, dokładnie. Okej, no to papa, widzowie. Na razie, na razie. Jeszcze się z wami żegnam.